Mówiliśmy w naszych wydarzeniach o nowych zasadach gospodarki odpadami komunalnymi w Bolesławcu. Przede wszystkim od nowego roku każdy, kto pozbywa się takich odpadów, zobowiązany jest je segregować. Nie ma już możliwości wyrzucania śmieci nieposegregowanych. Niestety w wielu przypadkach śmietniki w Bolesławcu i tereny wokół pojemników do segregacji są miejscami, gdzie trafiają wszelkiego rodzaju odpady i zwracają na to uwagę sami mieszkańcy.
Proszę. Mhm. Całość. Wywieźli śmieci dzisiaj, wszystko pozostawało.
Odpady muszą być wywożone osobno w poszczególnych frakcjach. Czarne pojemniki służą obecnie tylko do zbiórki tych odpadów, które pozostały po segregacji, czyli te, które nie zaliczają się do plastików i metalu, makulatury, szklanych butelek czy odpadów biodegradowalnych. To cztery segregowane frakcje. Tylko pozostałe odpady mogą trafić do czarnych pojemników. To zasadnicza zmiana w systemie odbioru odpadów, ponieważ do ubiegłego roku do czarnych pojemników trafiały wszystkie odpady nieposegregowane.
Jest obowiązek segregacji odpadów. Każdy mieszkaniec Bolesławca musi segregować odpady, każdy przedsiębiorca musi segregować odpady, także nie ma możliwości niesegregowania. Niedostosowanie się do tego obowiązku niestety z tego będą wyciągane konsekwencje.
Rada Miasta Bolesławca określiła te konsekwencje finansowe niesegregowania odpadów jako opłatę w podwójnej wysokości. Jeśli więc podstawowa opłata miesięczna za wywóz odpadów segregowanych wynosi dwadzieścia sześć złotych, to niesegregowanie ich grozić będzie koniecznością wnoszenia opłaty w wysokości pięćdziesięciu dwóch złotych.
W Bolesławcu obowiązuje system segregacji. Każdy z nas ma obowiązek segregacji na pięć frakcji. Odpady muszą być segregowane na pięć frakcji. Jest to plastik, metal, papier, odpady bio i odpady po segregacji. To jest najważniejsza zmiana. Odpady w czarnym pojemniku to są odpady pozostałe po segregacji.
Częstym przypadkiem jest wyrzucanie do śmietników i wokół nich odpadów budowlanych po remontach. To również może doprowadzić do naliczania podwójnej opłaty. A można tego wszystkiego uniknąć, korzystając z usług punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, który funkcjonuje w bazie Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej przy ulicy Staszica. Każdy mieszkaniec miasta może tam bezpłatnie zostawić te odpady, które nie mieszczą się do pojemników, a w tym odpady budowlane, meble czy sprzęt elektryczny i elektroniczny.